Pola Bujnarowska. Dzisiaj zespołowo nie ma powodów do zadowolenia, bo zespół przegrał mecz. Jak myślisz, dlaczego dzisiaj nie udało się tego dowieść na lepszy wynik?
Wydaje mi się, że no paru elementów po prostu zabrakło. No nie mogłyśmy się niestety tak cieszyć jak w poprzednich meczach, bo Kalisz też wysoko postawił poprzeczkę. No i po prostu czegoś zabrakło w tym meczu.
A jakbyś miała taką jedną rzecz wskazać, jakieś takie konsekwencji, bo były dobre fragmenty, ale nie potrafiłyście jakby utrzymać takiej stabilizacji.
Nie potrafiłyśmy przytrzymać tych dobrych momentów właśnie.
Pomówmy chwilę o tobie, bo dostajesz swoje szanse i dzisiaj przy twoim nazwisku w arkuszu statystycznym jest chyba jeden punkt, jak się nie mylę.
Tak, tak.
Jakie to uczucie?
No bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu, że udało mi się ten jeden punkt zdobyć, więc mimo że mecz przegrany, to no mój mały sukces.
Stresujesz się, jak jesteś w Ekstraklasie na boisku, bardziej niż w tej niższej lidze?
Myślę, że pierwsze wejście było stresujące, ale wydaje mi się, że z każdym wejściem ten stres jest coraz mniejszy i po prostu wiem, że muszę dać z siebie wszystko na boisku i to się staram robić.
W Bydgoszczy wspiera cię rodzina, jak się nie mylę, mama.
Tak, obydwoje rodziców i siostra.
A dzisiaj pewnie oglądali córkę w telewizji i siostrę.
Tak, wszyscy, nawet dziadkowie.
To pozdrów.
Pozdrawiam całą moją rodzinę.
Dzięki.